Typa, który mówi oby tak, Nitrozyniak mówcą do spraw moralizatorskich, jak Trynkiewicz odnośnie wątków. No.
Czy uważam, że teraz za grubo trochę powiedziałeś z tym porównaniem, ale właśnie.
Ale... Bo typ mówi oby tak.
No ta.
Go w tym
Ko?
No ta.
Jego słuchają miliony.
Tylko i aż, ale nie wykona, posłuchaj, nie wykonał żadnego czynu.
I teraz śmiejmy się. O nie, no super, super, super. Mówcą do spraw moralizatorskich, jak Trynkiewicz odnośnie wątków. No.
Czy uważam, że teraz za grubo trochę powiedziałeś z tym porównaniem, ale właśnie.
Ale jak za grubo?
No ta.
Typ mówi oby tak.
No porównujesz go w
Miłość to jednak piękna
Typ
tym momencie do
rzecz.
pyta się go widz.
Trynkiewicza, który
Dzięki Pali.
Nitro Rzeźniak Górski wpłacił 10 złotych. Rzeźniak, bo rzeźnie glebę kuwami.
Kuweta.
krzywdził dzieci i realnie zostało to
Pyta się
Dziena.
udowodnione. On tylko coś powiedział.
tylko?
No ta.
Jego słuchają miliony.
Tylko i aż, ale nie wykonał, posłuchaj, nie wykonał żadnego czynu.
I teraz śmiejmy się. O nie, no super, super, super żart. Te dzieciaki mają papkę z mózgu. Oby tak.
Aha, a to fajnie!
Jestem kosmopolitą. A w ogóle to... Kim ja? A w ogóle to gdzie? Ja jestem Polak? To jest typ, który nienawidzi Polski. I tutaj robi pieniądze. Obrzydliwość. I ty z nim rozmawiasz na tematy kto, jaka dziewczyna się
Z tego co się orientuję, płaci też tutaj podatki. Kurwa, nie wierzę, że broni Nitrozyniaka. Dude, tak, robi tu pieniądze. Nie wiem, nie słyszałem nic o tym, żeby Nitrozyniak, Rzeźniak spierdolił gdzieś za granicę z podatkami. O ja pierdzielę, jaka kasa. Wow, oglądam od niedawna i też nie umiem wysłać na ten cieknący dach. Może się uda, pozdrawiam. Wow, no powiem ci szczerze, to się niestety nie dolicza do licznika, ale będzie bardzo, bardzo długo wisiało na czacie, no nie? Bo to zostaje przypięte. Jeżeli jest duża kwota, to jest przypięte bardzo, bardzo długo, więc ja pierdzielę, no dziękuję ci bardzo. To sobie tutaj powisisz przez większość transmisji. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Strasznie, strasznie duży donate. Ile? 570 zł. O ja pierdzielę. Kłaniam się niziutko, <laughs> bardzo mi miło. Jeszcze szczególnie, że od niedawna, no nie?
Miłość to jednak piękna rzecz.
<laughs> Więc tym bardziej miło.
Konop wpłacił 10 złotych. Nota.
No tak.
prowadzi. Banalizujecie.
Dziękuję, człowieku.
Banalizujecie. Ten typ powinien być wyłączony, wymieciony ze strefy jakiegokolwiek wpływu.
Au robi czat. Bardzo mi miło.
Mieszkam za granicą, mieszkam w Breslau. Polaki powinny kurwa szanować tutaj pana Sadejce.
Jeszcze coś?
Czyli co nic Nitrozyniakiem powinniśmy teraz zrobić? Wyrzucić go z federacji, z Polski?
Powinny dzieciaki, nie, powinny mówię, nie, chwila, refleksja wśród dzieciaków bądź rodziców tych dzieci, które są zapatrzone w takiego typa obrzydliwego, zero-jedynkowo.
Ja bym na przykład chciał bardzo Cage'a zobaczyć z panem Jackiem Nitrem.
I tak składa, że ja jestem druidem, potrafię robić magiczne zaklęcia.
Nie wystraszył. Nie powiedział do tematu, zadeklarował się publicznie.
Udevores Nitro, jesteś na linii.
Słuchamy.
No siema, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście.
A to musiał. Przysłuchujesz się tego, co pan Jacek powiedział?
No to może być ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański.
No to musiałbym puszczać jeszcze raz te materiały, które no nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty znasz.
Chodzi o to, że tam mówiłeś właśnie mieszkasz w Breslau i że na Donata, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak.
Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej?
Roztrzęsiony mocno, mocno tam pieluszki pewnie są już założone. Mocno roztrzęsiony głosik. I trochę inaczej cię widziałem na tych streamach, tam jest taki apodyktyczny, tak rządzisz, tam tak wyzywasz. Tutaj masz mocno rozdygotany głosik podszedł.
Ale dobrze, to pozwólmy, żeby mi to się wytłumaczył.
No w przeciwieństwie do ciebie zamiast kompromitować rodzinę na żywo, ja właśnie kurwa patrzę.
Konkretnie. W słowie, kompromitować. Dobra, konkretnie, użyłeś takiego sformułowania, ja nie bez powodu, bo ja jestem cierpliwy jak serce,
Miłość to jednak piękna rzecz.
Jak człowieka odkleiło, czegoś takiego dawno nie widziałem.
Beza wpłacił 10 zł. Dobry wieczór wuja i czaty. Poleci ktoś nocleg w Poznaniu na jedną noc w sierpniu?
Podejrzewam, że może na czatach gdzieś tam zniknąć, więc jak coś, to wysyłam link na wizawkę i tam na pewno znajdziesz miejscowych, którzy ci coś podpowiedzą. Zapraszam na Discorda.
wielokrotnie podkreślam.
Kurwa, stary, ty jesteś łysy farmazonem.
Ty się pochwaliłeś, że zarabiasz 80 tysięcy na YouTubie miesięcznie.
Na podstawie zrobienia dookoła.
Więc teraz tak, bo oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli. Powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma 5 sekund czy 10. Murański wobec milionów.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Hej,
Co się tam dzieje?
takie wyznanie. Zepsułam relację z chłopakiem, na którym mi zależało. Nie da się naprawić. Nie mogę przestać o nim myśleć. Ogólnie wpłacił 10 zł. Źle się czuję bardzo przez to od kilku dni i mam duży żal do siebie. Czuję się okropnie sama ze sobą za że to zniszczył coś wuja?
Poradzić coś, bo ja wiesz co ma być, to będzie, więc najlepsze, co ci mogę poradzić, to jest zdjąć swoje myśli z tego, jeżeli jesteście sobie pisani, to i tak dla siebie będziecie i się odnajdziecie i życzę ci po prostu, żebyś mogła na chwilę zdjąć myśli, odpocząć, pośmiać się, mamy tutaj dziwne rzeczy na streamie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
No i po prostu wszystkiego dobrego.
Sylwester Wardęga wpłacił 10 zł. Konop napisał i kwot średnik no tak i kwot. Nie wiesz debilu, że no to po angielski nie, czyli nie tak. Szachmat Konopski. Chciałeś zaorać mnie, a zaorałeś siebie.
Dziękuję, dziękuję, Julia Myśliwiec. Kocham cię, człowieku, nawet nie wiesz, że ty mnie jeszcze ratujesz. Pozdrawiam grupkę na Messengerze. Trzymajcie się, Messenger. Bardzo mi miło usłyszeć coś takiego i przesyłam uściski, Julia.
Powiedziałeś, konkretnie cytuję. I to nieważne, czy to ma 5 sekund czy 10. Murański wobec milionów swoich widzów. Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie tyle ja, co moi wspólnicy. I niejako zobligowali mnie do tego, aby tę sprawę upublicznić.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Więc
Co ten człowiek gada w ogóle?
Konał z Podlasia wpłacił 10 zł.
O, dobrze cię widzieć.
Mógłbyś pozdrowić moją dziewczynę Otylię? Bo to ona i twoje
Jasne, że tak. Ciebie o tyle.
trzymają mnie przy życiu. 3PS nadal pamiętam, jak przeczytałeś kwot średnik szkoły do torby.
Jak cię kiedyś znajdę na Twitchu, jak będę tam streamował coś, to oczywiście masz u mnie słupka, przypomnij się tylko. No i ściskam was i ciebie i o tyle, o tyle. O tyle czy o tyle? Pozdrawiam.
ja odpowiedziałem i teraz powtarzam ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, o jakie posądzasz mnie niegodziwości konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz. Nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś na myśli, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze w Wrocławiu?
Oczywiście to jest czwarte wyjście. Twój syn Mateusz Murański, w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Lewy, czyli te kroplówki.
Tak.
Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim. Powiedziałeś,
No ale właśnie powiedział, że ty też podobno korzystałeś z tego.
i ja korzystałem, jakiś bezsens, nie, w ogóle to jest jakaś bzdura.
No powiedział, że Mateusz korzystał i że ty też tak podobno.
W tej chwili chłopak coś tutaj podrzuca, o wlewach mówisz, nadajesz, po pierwsze to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. Konkret. I to będziesz miał okazję to wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na sytuację firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić, dobrze zarabiasz, to bardzo dobrze, to jest bardzo dobra wiadomość.
A to jest jakaś firma czy kurwa, na 40 na chacie, na żywo?
Będziesz, więc po pierwsze, chłopcze, kłamiesz.
Chłopcze.
Jeszcze raz?
Teraz jakoś
Kurwa, on jest w moim wieku.
Bo ja chyba nie jestem twoim dzieckiem,
banał przypisujesz do bardzo poważnych zarzutów.
Ale bo ja nic nie słyszę, no.
Chłopczyku, po pierwsze kłamiesz, po drugie, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach odsłon,
Mocno trafiłeś.
Dzięki mega ninja.
fatalnego, nieprawdziwego zresztą przykładu używasz.
Nie mów tak do mnie.
Po trzecie w końcu mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, pomijając to, że te pierwsze wątek jest nieprawdziwy. Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu?
Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nas nie rozumiem.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Szczepan wpłacił 11 zł 11 groszy. Dzień dobry, ciągle rosną koszty.
Siema, siema, dzięki piękne.
Pomijając to, że te pierwsze wątek jest nieprawdziwy. Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu?
Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nas nie rozumiem.
Siergiej, ciebie już nie ma.
O mój Boże. Ja pierdolę, no to fajnie mają na chacie tam.
Miłość to jednak piękna rzecz.
PRZ wpłacił 10 zł. Pozdrawiam Martynkę, najlepsza randka to oglądanie twojego live.
O, amore, amore,
Bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa, twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej i
Ale fakty, fakty, chłopcze, fakty, fakty, fakty.
Chłopcze, chłopcze, chłopczyku, ty dziecinko. No, nie wiem, no mleko pod nosem, mleko zynie w końcu. Gówniak jeszcze.
Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny. Agent niemiecki, oczywiście nie reptyl, wpłacił 100 zł. Co się dzieje, chłopcze? Z drugiej strony ta kasa powinna iść na obiad, więc proszę o pierdę.
Skąd to zwątpienie? No z takimi potężnymi donatorami to zwątpienia zero. Proszę pierda dla ciebie, całuję serdecznie, dzięki. Dzięki ciocia Zozol za kuriera.
No to fakty są takie, kurwa, że od 3 miesięcy tym straszysz i nic nie robisz. Bo ty jesteś, kurwa, stand-uperem, jesteś łysym, kurwa, stand-uperem.
Chłopcze, zamknij buzię i nie pomagaj sobie, to ciągle te przecinki używasz KKK, bo wiem, że masz ciężko. Język polski to jest dla ciebie nowy język, to nie jest twój język, to nie jest
Ja pierdolę.
Twój
Ale mnie skręca, jak go słucham.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Hehe wpłacił 10 zł. Jak się czujesz z faktem, że przy twoim streamie niektórzy ludzie uprawiają miłość?
No wspaniale, no życzę im wspaniałych dojść. Bardzo się cieszę z tego powodu.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Trzeba naprawiać demografię.
Dan Norris wpłacił 10 zł. Sex gifs.
Sex gifts, dziękuję. Dziękuję za wspierającego. Ola Sieradzka, młody chłopak gimnazjalista, dokładnie ten vibe.
język narodowy, więc rozumiem, że nie masz takiej biegłości w języku polskim, ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku. Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie. Ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciakach 80 tysięcy dolarów.
Okej, no dobra.
On w tym momencie, nie Nitrozyniak pewnie to powie, ale on w tym momencie powinien dostać sam pozew. Mordę, no nie? To jest chyba dość naturalne. Sorry, ale to kurwa, to jest takie trochę przekroczenie granicy.
Chciałbym to wyjaśnić. Bo tak,
Otóż ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciakach 80 tysięcy dolarów miesięcznie.
okej, no dobra. Chciałbym to wyjaśnić, bo tak, okej, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiam o tym z Nitrozyniakiem, Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakiś w ogóle wymyślone przez siebie.
Nie no, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył.
Znaczy twierdzi, że...
Dostarczył i sam chwalił, mam tutaj te dowody, pokażę ci też, bo nie chcę Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem.
Okej, na jakiej podstawie twierdzi, że to nie jest Polak?
Babcia, jak stwierdził,
No ja pierdolę, no i zajebiście, ja mam polsko-holenderskie pochodzenie i co z tego wynika, no nie? Kuźwa, możesz mieć pochodzenie, nie wiem, bułgarsko-wrocławskie i dalej być Polakiem, mimo że Wrocław to obok Polski nawet nie stał.
jest z pochodzenia Rosjanką, babcia jest pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem. No to są jego
To zajebiście, to gość jest w większości Polakiem, nawet genetycznie.
M wpłacił 15 zł. Sprawa dla reportera to nic przy tym, co teraz oglądamy.
Nie, no to jest wyższy level. To jest wyższy level.
słowa. Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca.
Miłość to jednak piękna rzecz.
No chyba jest widocznie gościu.
C. Alot wpłacił 21 zł 37 groszy.
A mnie wkurzył teraz.
No Dominik, przyznam, że do twoich streamów najlepiej mi się komiksy rysuje. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało kiedyś nawet to ona wstawić. Ampersand kwot średni T.
Super, miłego rysowanka, fajnie, dużo osób rysuje, chodź. Na Discordzie.
Babcia jest pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem. No to są jego słowa. Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca. Nie ma w tym niczego złego, ale to wiele tłumaczy.
No dobrze, to dajmy mu teraz wytłumaczyć. Dobra, okej.
Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi,
Dajmy mu.
O kurwa.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Olie wpłacił 10 zł. Muran daje wibę tego wujka, co jak walnie kielona na imprezie rodzinnej, to każda kobietom i dzieciom wypierdala z od stolu, bo mężczyzna mówi męskie rzeczy.
Dziękuję.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Boże.
Witam. Tutaj Siergiej i kwot średni Nitrozyniakow i kwot. Gorow. Wpłacił 10 zł. Prosiłbym o zatrzymanie tego streama w celu zatrzymania psucia mojego dobrego imienia. Z góry dziękuję. Siergiej Gorow.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie.
mamy presja Polaczki mają przed nim
Dajmy mu odpowiedzieć.
to wiele tłumaczy w tym kontekście.
Super. Tak, jest
Chłopcze, mów.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ja pierdzielę.
Nitrożytniak wpłacił 10 zł. Sraken Pierdaken PZWDP.
No ostry sraken pierdaken.
Brakuje ci argumentów, jak mantrę będziesz powtarzał, ten będziesz cytował shot katynowy.
Niczego mi nie brakuje.
Ale daj teraz
Niczego mi nie brakuje.
Więc
Nitrozyniakowi powiedzieć.
Ty masz problem na
jakbyś był na tym.
A Nitrozyniak, Jacek, tobie się nie da przerywać.
Ty masz problem na twarzy, bo ty chyba się tam często przechadzasz po parku południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy.
No ale chuj, no nie jestem, kurwa, też mam mordę kartofel jakiś tam tutaj, jakiś ten, teraz piszesz, no się obrażać.
Mam do ciebie
Co? Obrażać Kali? Kali nie wolno obrażać. Prymityw być.
pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w 2030 roku i mówi, że mówi to
Prosto, cześć.
Papież internetu, ja mam teorię, że Murański odkleił się i wpłacił 10 zł. Postradał zmysły wskutek bólu spowodowanego miażdżeniem jąder.
Dzięki tak.
Ewentualnie w jądrach miał większość mózgu i została ona zmiażdżona.
Jajka pełne spermy wypełnione aż po brzegi. Auto pędzi samo zmienia biegi. Dziękuję.
śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz?
Sądzę o tym, że Jacek Murański nawet nie wie, że w 2030 roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc to na tyle poważnie biorę jego kandydaturę.
No dokładnie będą, no to jak będą gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia.
Kurwa, muszę odwołać widzowie też.
Ta kadencja kończy się w roku 25, kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję cię, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka 5 lat. Teraz wybory będą w 25. Nitro, 25 plus 5 to jest? Halo?
Okej.
Ile?
Nie, to akurat muszę przyznać, trochę się majtnąłem.
Że chłopcze, dziękujemy ci.
Ale wiesz co, będziesz tutaj za każdym razem będziesz za każdym razem nie pomawiał odnośnie, jaką był Rosjanem. Dobrze wiesz,
Jeśli czujesz się niepotrzebny, to pomyśl o Konopskim podczas tej rozmowy. Totalnie. Chłop normalnie już trzecią rundę w Fortnite kończy.
to
Rosjaninem.
Sultan Kosmitów! Uhuhu! Jak Muran czuje się śpiewaniem pastorałek do Jezusa i panienki? Kto to jest i panienka? Aj panienka.
I to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa.
Dobry komentator.
Ja używam jako argumentu twoich własnych słów.
stary jest.
Dobra widzowie. Wciągnąłem się w The Boys. Tak się zajebiście to ogląda. To jest tak dobry serial do piwa. To tyle. Off top. Kończę drugi sezon właśnie super jest.
Tyle. Siergiej, po tobie powtarzam.
Nie no idiota, kurwa. Jesteś kurwa łysym idiotą. W wieku 50 lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, to ty chodzisz kurwa po programach i wyzywasz kurwa 20-latków.
Miłość to jak piękna rzecz.
Elo elo wpłacił 10 zł. Murański chce być po prostu drugim Najmanem.
Trochę tak. Wiesz, ale zobacz, jak on na tym gdzieś tam zaczął wychodzić nawet poza bańkę widzów Fame MMA. To fajnie, bo przeoglądamy transmisję już któryś raz i się śmiejemy.
Miłość to jak piękna rzecz.
Więc prawdopodobnie swój cel osiągnął.
Hegwulf WCWiA Chciałem się wypisać z lekcji religii. Okazało się, że katechetka organizowała warsztaty równościowe, a lekcje prowadziła, wpłacił 10 zł i 69 groszy. W sposób filozoficzny. Zawsze wyczuwała, gdy ktoś się źle czuł i pocieszyła. Dzięki niej nauczyłam się nie zamykać we własnej bańce światopoglądowej.
A nie, zawsze jest bardzo miło słyszeć o takich ludziach.
Chciałem ci pogratulować, jesteś naprawdę kurwa.
Ja stwierdzam fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty.
No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, winszuję temu, jak spożywasz swoje ostatnie lata.
To wyjdź na trzeciego po reporterze i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż dalej. Bo jesteś ode mnie o ile tam? 27 lat młodszy. Czy 20?
Po pierwsze,
O Jezus Maria, zawodowy kuźwa fighter, z tego co rozumiem, tak? Gość, który naprawdę jest doświadczonym wojownikiem i prawdopodobnie jest dużo większy i ma nieporównywalnie większy staż. Flexuje się, że byłby w stanie najebać gościa, który dwa razy spróbował stać przed komputera w życiu. No super, zajebiście, gratuluję. Bo może sobie 30 osób wyzwać po kolei. Się jeszcze jarać, że każdego z nich pobije. Super, fajnie, super, świetnie.
a po drugie, kurwa, to jest twoje niespełnione
Trzecią walkę.
Tego szczura?
marzenie.
Tego szczura? Z dwoma połamanymi rękami.
Ale to oczywiście, na trzeciego nie wychodzi. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej, małolacik, w krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No, wychodzisz na trzeciego?
Powiem ci tak, jesteś kurwa
To jest taki typ człowieka, który idzie przez ulicę, widzi przedszkole, wbiega, łapie najmniejszego, daje mu po pysku i się jara, że kuźwa jest wojownikiem, no nie?
mnie bardzo mateńki, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy w życiu rozmawiałem. Nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozmowę.
NPC moment.
Dzięki Nitro, że odebrałeś od Fejmu. Mamy widza na linii. Halo, halo.
Halo, halo.
Halo. Cześć.
No ja takie.
Jak masz na imię, skąd do nas dzwonisz?
A ja mam na imię Matt.
Czekajcie, cofnę kawałek i skoczę sobie do łazienki.
W krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej.
Dziękuję, Andrzejka.
No, wychodzisz na trzeciego?
Oglądajcie, oglądajcie, zaraz będę. Monitoruję
Powiem ci tak, jesteś kurwa mnie bardzo mateńki, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy w życiu rozmawiałem. Nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozmowę. Dzięki Nitro. Masz na imię, skąd do nas dzwonisz?
A ja mam na imię Maciek i dzwonię tutaj z pięknego. Jak pan sobie wyobraża właśnie zostanie prezydentem, skoro właśnie będzie głosować ta młoda publiczność, a ta młoda publiczność, no z tego co tak wiem, to za nim nie przepada. A w dodatku taki prezydent, który no kurczę nie rozumie, czym jest żart, no to myślę,
Jeszcze raz?
To jest orka na ugorze oczywiście, ponieważ
Gwoździa użył sformułowania majciarz. Co to znaczy?
Artur Gwóźdź tak nigdy nie powiedział.
Te słowa nie nazywaj, powiedz mi w twarz, że mój mąż jest majciarzem, powiedziała twoja żona. I dużo osób się zastanawia, że ona jest, znaczy dużo osób twierdzi, że ona również jest bardzo barwną postacią.
Powtórzyć, bo tutaj już delay i zainstalowanie się mi nie dało usłyszeć. Kochanie, mogę mieć do ciebie gigantyczną prośbę, bo lecę teraz na telewizorze. Czy mogłabyś mi dać ładowarkę do inhalatora? Dzięki.
Mogę powiedzieć w ten sposób. Była jedna propozycja od prezesa Fame MMA i my tę propozycję odrzuciliśmy.
Słyszałem, że jest połączona z Bardzo dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że było ciekawie, miło spędziliście czas. Do zobaczenia w kolejnych programach. Cześć.
Wiecie co, Konop przecież był tam uwzględniony, tylko pamiętajcie, że my oglądaliśmy skrót, gdzie no widocznie EBEB stwierdził, że tutaj pan Murański zasługuje na szczególne wyróżnienie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ale możemy sobie obejrzeć, jest też zapis z innego kanału, który się tym zajmuje.
Umor wpłacił 10 zł. Smacznej kawusi papież do podusi slaj.
O! <laughs> Slaj! Teraz oglądamy. Nie straciłem nic
Miłość to jednak piękna rzecz.
Dziur slash konop jest strasznie pokrzywdzony na ten cage.
No zaraz zobaczymy.
Chłop miał zakończyć, wpłacił 10 zł. Tę dramę i mu nie pozwolono. Drama została nieskończona, a kiedy już o niej mówili, to tylko o momentach, w których konop się wyjebał, czytaj Leksiu.
Czyli innymi słowy będziemy jeszcze mieli 5000 nowych odcinków, tak? Super. Nie mogę się doczekać. Najlepszy content. Tak jest. O Jezu, krok widzowie, utknąłem pod biurkiem. Krok widzowie, pomóżcie! Chryste, moja okrągła pupcia nie może się wydostać spod stołu. Dobra, jestem już.
Szanowni Państwo, serce mi bije, bo oto
Miłość to jednak piękna rzecz.
Oglądałem twój dzisiejszy film na kanale Epizod, powiedz mi proszę, wpłacił 10 zł.
Jest na Allegro sobie znajdziesz. Na sobie znajdziesz. Packa elektryczna, wpisz po prostu.
Gdzie można kurwa kupić mechaniczną packę do much strzelającą iskrami?
100% jakiś Allegro, czy w jakichś takich sklepach z pierdołami znajdziesz. Zuza, dziękuję za wspierającego. Teraz oglądamy. O nie, krok widzowie! O nie! Stepujący widzowie!
doczekaliśmy finałowego odcinka, finał sezonu serii Moda na sukces. Tak.
Konferencje. Ważenia. Face to face. Wszystkie skróty z najpopularniejszych gal freak fightowych znajdziesz na kanale SEP4. Subskrybuj, aby nie przegapić.
Dla wielu osób określa moją dramę z Konopskim wręcz modą na sukces, chociaż ja uważam, że aż tak długo nie było, ale to chyba już pod 10 odcinków podchodziło, więc jedna z dłuższych dram.
No z twojej strony myślę, że 10. Z twojej strony myślę, że po 10 odcinków.
Słucham? Nie, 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 o już jest research, na początek. <laughs> Zawiódł research, szanowny panie. I właśnie genezą sprawy zajmiemy się na początek, bo właśnie ciekawe w tym wszystkim jest to, bo my się spotkaliśmy już na tej konferencji zapowiadającej. I widzisz, żebyśmy tam sobie wszystko przegadali, to troszeczkę tej nie było.
Graba, dziękuję.
Ja pamiętam, że chciałem wtedy z tobą pogadać, tylko ty stwierdziłeś, że najpierw obejrzę odcinek.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Skoro ty nie żałujesz,
Ta od Magdy co hot dogi robiła. Wpłacił 10 zł. Błagam. Puść na kilka minut 70 epizod WF podcast.
Przecież któryś raz mam o to prośbę.
Od 53 minuty.
DTP 70.
Śmieci XD Klaksior.
DTP 70, stosunki międzynarodowe. 53.
No dobra. Któryś raz widzę, że ktoś prosi o ten fragment DTP, więc kompletnie nie wiem, o co chodzi. Trąćmy na chwilę.
Siedzisz sobie, kurwa, najebany, masz ten kieliszek wódki i ja sobie tak miał już kto zapali światło, ten musi szota.
Dzięki, Stefan.
Ale ja właśnie, ja strasznie tego nie lubię i powiem ci, że ja strasznie nie rozumiem tego, bo dla mnie <clears throat> strasznie trudno jest wybrać, kto kurwa jest tym zwycięzcą niby. Bo masz grę, teoretycznie
Miłość to jednak piękna rzecz.
Mamy grę.
Chujowa ta packa. Wpłacił 10 zł.
Nie, jest takie.
Myślałem, że to jakieś mechaniczne ramię, które namierza owady pod Dla efektu.
To jest najnormalniejsza paska, tylko oprócz tego, że walniesz, to jeszcze strzeli prąd w buchę.
Gra alkoholowa to powinna być taka, że no kurwa, zwycięzca, no wygrywasz, to nie pijesz, a przegrywasz, to pijesz, a przyszedłeś na imprezę się też między innymi napić alkoholu.
No bo przecież przegrać. To jest takie, że wiesz, że jak wygrywasz, to się cieszysz, bo wygrałeś, a jak przegrywasz, to się cieszysz, bo się najebałeś.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Anonimowy pan Andrzej, jestem świeżo po obronie magistra. Wpłacił 21 zł 37 groszy.
Czat, proszę o gratulacje.
Nie brałem udziału na chacie, ale przyjemnie mi się pisało dosyć sporą pracę, uczestnicząc w Dziękuję, Ponczusiu.
Super, gratuluję ci bardzo.
Niech parafia trwa.
Gratulacje. Dzięki, Magdalena.
Wszyscy się
To brzmi jak taka metafora życia w sumie.
O kurwa, z 2013 artykuł. Jak obudzić się z kacem, czyli 7 alkozabaw na najbliższy weekend.
Kto z radością klika w artykuł o tytule Jak obudzić się z
Studenci.
Miłość to jednak piękna rzecz.
kacem?
Słuchaj, w 2013
No studenci, Jezus Maria, co za problem.
Hej wuja, w końcu wysyłam donata. Obrabiam cię jak tylko mogę, wpłacił 10 zł.
Piwo to moje paliwo itp.
Często zasypiam, słuchając live'a. A pieniążek leci, bo dzisiaj po wypłacie z pręta.
No, wypłaty leciały i się nie chwalicie, widzowie, ja pierdolę.
Pozdrawiam słucham Rudy Śląskiej.
Ten na temat było zupełnie innym miejscem najwyraźniej.
Ja wiem jak na przykład. Napić się alkoholu. Dużo.
Tak.
To podobno działa.
Gra Edward Browaroręki.
Daj jeszcze
Wielu z was może kojarzyć film z Johnnym Deppem, Edward Borsoręki. Niektórzy wpadli na swoją wersję kultowego filmu, czyli zabawę pod tytułem Edward Browaroręki.
Widziałem zdjęcie gdzieś w internecie. Niedawno.
Za pomocą taśmy klejącej do dłoni każdego z uczestników przykleja się po butelce szklance z piwem. Zasady są proste, nie możesz uwolnić ręki, dopóki nie opróżnisz szkła.
Crazy.
Crazy game.
Crazy game where you have bottle in hand.
Okej, boomer, Jezus Maria, czy mieliście kiedyś w życiu coś, co się nazywa dobra zabawa? Chryste, mieliście kiedyś mniej niż 57 lat? Nie mogę. <laughs> Nie mogę ich słuchać. Przecież oni starzy są.
Nie przegadaliśmy, Że rzeczywiście chciałem z
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ajka wpłacił 10 zł.
Jeszcze tłumaczę.
Czemu wspieranie kosztuje 5 zł, a dwa prezenty pakiety 30 zł?
Z tego powodu, że według regulaminu jakiegoś takiego wewnętrznego YouTube'a wspierać można na jakimś tam średnim progu, który jest w danym obrębie kwot liczony, jest wybierana automatycznie. Ja nie mogę tego zmienić, ja bym chciał zmienić prezenty na od 5 zł, żeby ktoś mógł na przykład rzucić, nie wiem, 100 prezentów, wow, super. A teraz 100 prezentów kosztowało 1500 zł. <laughs> Więc osobiście bym tak nie zrobił, ale YouTube dopiero się uczy tych funkcji.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Powoli.
Chciałem się pochwalić, że dzisiaj w przedszkolu nie wyjechałem za linię, kolorując dinozaura, wpłacił 10 zł. Pani dała mi słoneczko i powiedziała, że wyrosnę na artystę. Po leżakowaniu kupa wyszła na luźno, a pani pomogła wytrzeć i były puzzle też dzisiaj.
Typowy wica wiza, co? Dziękuję.
tobą to przegadać, natomiast bardziej tak w kwestii prywatnej, bez kamer, nie? Ty wtedy tak mega naciskałeś z tym operatorem.
No, dla mnie to już był spór publiczny, dlatego wolałem, żeby to, wiesz, było domknięte tutaj, od razu przed kamerami, żeby nie trzeba było kręcić wszystkiego, tylko żeby ludzie mieli czarno na białym rozmowę i koniec.
Dzięki, Anna Pryt.
No ale dobra, wyszło jak wyszło.
Nie, nie mogę, o Jezus, przepraszam, przeczytałem twoje nazwisko, jestem głupi, że z tego zażartowałem. Jestem chujem najgorszym, ale masz tak wdzięczne nazwisko do memowania z niego. Mam nadzieję, że sama to robisz z dumą. Ja bym chciał mieć nazwisko Pryt.
Będziemy teraz
Boże, nie obraź się na mnie, dostałem wspierającego jeszcze zarzuciłem żartem. Weronika Szach, dziękuję. Mat, <laughs> żeby było do kompletu.
przeprowadzimy tą rozmowę, która miała być przeprowadzona. Wtedy zajmijmy się genezą sprawy. A mianowicie zaczęło się wszystko od, wiadomo, sprawy Leksiowej. Leksio. 4 stycznia. Opublikowałeś film o Leksiu i
Nie, film na Leksie został opublikowany 5 stycznia.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Wróciłem z urlopu, wpłacił 10 zł.
Witamy, rozgość się, dzieciaku.
Kurwa, znowu w tej Polsce.
Bordo.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Bardzo się cieszę.
Mosans wpłacił 10 zł. Serwus. Właśnie skończyłem nadrabianie rozmowy z Najką, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jestem absolutnie ukontentowany.
Kłaniam się, cieszę się.
Czekam na nexta.
Witamy w Polsce, skurwysyny!
Ten od Wpłacił 10 zł. Krótki zł. Od 1 00 25. Oglądanie o stosunkach międzynarodowych.
Ej, zmęczyłem się. Dobra, zobaczmy na razie to, dobra? Możecie mi potem przypomnieć. Ej, zmęczyłem się, Boże, to prawie jakbym był na siłowni.
Już nie masz.
Research zawiódł, panie Wardęgo.
Okej, 5, tak, masz rację. 4 stycznia pytałeś dziewczynę, tak, ile dokładnie ma lat? 5 stycznia opublikowałeś film, a 6 poprosiłeś o dowody. Zgadza się.
Tak, pytałem się jej przed publikacją wiek, odpowiedziała mi.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ej, kuźwa, zmęczyłem się. Widzowie, zawał będę miał.
Już studentka wpłacił 10 zł. Hej, chciałam się pochwalić, że miałam dzisiaj ściągany aparat i zapisałam się na jutro na kolczyk w nosie. Chyba w końcu przechodzę swój blok uśmiech.
Zajebiście, fajnie dla ciebie.
Bezpośrednio się z nim skontaktowałem oczywiście.
Bo ta koszula jest za ciasna, Boże, opina mi bęben, Chryste. O Boże, czuję się jak normalnie baba w gorsecie. Dobra, nie widzicie, co jest na dole, więc mogę się rozebrać. O Boże, w końcu.
Jakieś dowody, jakieś
Jak siusiak nie oddycha, to właściciel zdycha. Nie powiedziałem tego.
dokumenty poprosiłem po publikacji, nie? Żeby mieć rzeczywiście te dobitne dowody.
Jakby teraz rozumiesz, że właśnie tutaj przede wszystkim popełniłeś ten zasadniczy błąd, że o dowody poprosiłeś po filmie, a nie przed. Ja ci powiem, jak na przykład z mojej perspektywy to wygląda. I gdy nawet nagrywałem film, jeden z filmów na twój temat i pewna dziewczyna, która ci pracowała, powiedziała mi, że jej nie zapłaciłeś. To ja tak w to nie dowierzałem, że musiałaś mi wysłać billing z PayPala, nie? Bo uważałem, że to może trap, że może przygotowaliście coś, że wiesz, że a jest Wardęga, jednak jej zapłaciłem, że to jest jakaś pułapka. Do tego stopnia, więc staram się weryfikować. Ale okej, wróćmy jakby.
Do czego zmierzasz tutaj?
Tak, bo jakby przetraktować to wszystko. Twoją obroną na temat tego, że jednak wyszło, że ta dziewczyna
Jak ja się dotleniłem, widzowie, rozpiąłem guzik na bębnie i mi się po prostu bęben wylał. Ja pierdzielę. Nice. Niezła bestia.
nie miała 14 lat, a 15, bo z punktu widzenia prawa jest to diametralna różnica. Natomiast z punktu widzenia moralności ta różnica nie jest taka duża.
No ja tutaj, no tak, no nie ma tutaj według mnie pod względem moralnym różnicy. Było to, no szczerze mówiąc, obrzydliwe. Zresztą sam też wspominałeś o tym na różnych storiesach i się zgadzałeś, że to, co on zrobił, było no, wstrętne po prostu.
Tak, ja się zgadzam. Dokładnie tak. I tutaj się...
Szczególnie właśnie jako no, influencer family friendly contentu, który wiesz, gdzieś tam działał w Teamie X i wiesz, operował, targetując bardzo młodą widownię, no powinien mimo wszystko nawet w takich gdzieś tam prywatnych wiadomościach się mieć z tyłu głowy, że gdzieś to może zostać wykorzystane przeciwko niemu, nie?
Dzięki, Pola.
Tak, i tutaj się zgadzam. Natomiast tutaj nie chodzi tylko o wiek. To gdzieś zostało tak ta sprawa się rozciągnęła, że część jakby ludzi, którzy bronią ciebie, twierdzi, że ale wiesz, 14 czy 15 lat to nie jest taka różnica. Natomiast ludzie zapominają o jednym i o informacjach, które nie podałeś także w tym materiale. I o to ja też miałem pretensje do ciebie, gdy publikowałem materiał broniący Leksia. Dziewczyna napisała do Leksia pierwsza. Dziewczyna sama wysyłała mu pikantne zdjęcia i co więcej, nawet mu pisała, że wyśle mu tyłek, jak jej zapłaci.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Coś jeszcze tutaj miałem wypisanego.
Znaczy ja też
Sigma Female wpłacił 10 zł. Jako naczelna lesbijka muszę przyznać, że pana Wizo to bardzo pociągający mężczyzna, a zwłaszcza po wcześniejszym występie. Dziękuję i pozdrawiam.
No, słuchajcie. Panowie, to jest najmniejszy komplement, jaki facet może usłyszeć, no nie? Mówię serio. A się zarumieniłem normalnie. Asia, dziękuję za wspierającego.
za bardzo, jak chodzi o to, kto pierwszy, co ona mu wysyłała, nie widziałem żadnych screenów z tego, co ona mu wysyłała, kto tam pierwszy zainicjował to.
No dobrze, a to właśnie nie powinieneś wtedy poprosić o całość rozmowy, żebyś miał cały kontekst, bo to opublikowałeś film, który...
Ale ty też tego chyba nie
Nie, ja nie mogę, koszula jest za ciasna, Chryste. Kochani, mamy coś śmiesznego? Bo mam strasznie rozbudowane mięśnie klatki piersiowej, wiesz? I boję się, że mi guzik wystrzeli i zbije ekran.
pokazałeś, nie?
Rozmawiałem z tą dziewczyną i pokazałem rozmowę, gdzie ona twierdzi, no bo ja nie nagrywałem filmu na Leksia, to po co miałem to pokazywać? Jakby całą rozmowę, tak to ty byłeś oskarżycielem Leksia i to ty powinieneś według mnie się tym zająć. Natomiast to najważniejsze, nie wiem, czy to było jakaś, dogadywali to między sobą, ale do ciebie się zgłosili koledzy w ogóle tej dziewczyny.
A. Dzięki, no.
Ale to też, wiesz, nie chodzi do końca o tylko tą dziewczynę, tylko o całokształt. Też wiesz, w moim filmie ja nie mówiłem tylko o tej dziewczynie, szczególnie w tym drugim, podałem też inne przykłady.
Tak, ja rozumiem, zaraz przejdziemy do tego. Tak, zaraz przejdziemy do drugiego filmu i właśnie do tych przykładów. Natomiast co jest ważne, do ciebie się odezwali koledzy tej dziewczyny. I tutaj trzeba też, żeby rzucić pełne światło na tą sprawę, to jeszcze raz, że dziewczyna napisała pierwsza, pierwsza wysłała do Leksia te
Poczekajcie, dostanę chyba koszulkę. Ja pierdzielę. Strasznie mi też na bicepsie gigantyczny opina. Dwa palce w Natalce, dziękuję pięknie za wspierającego. <laughs> Fajny nick. O, dzięki. Okej, muszę się tak dostać, żeby... O! Jak coś, to możesz oglądać. Ja pierdzielę.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Nic dziwnego, że podobasz się lesbijkom, wpłacił 10 zł. Przecież chodzicie do tych samych fryzjerów całus.
Jak bardzo dobrze. Po prostu mają dobre głosy, ja też. Wy nie wiecie, jaka to jest ulga dla człowieka. Aaaa! Aaaa! Normalnie, da się żyć.